Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Jak łatwo jest kupić Polaków, wystarczy rzucić jakieś okruchy ze stołu, wszyscy są uradowani, wszyscy są szczęśliwi, nic tylko lecieć, głosować, bo ktoś dał. Co z tego, że zabiera 10 razy tyle, ale ważne, że dał. Moi drodzy, to nie jest normalne w tym kraju, to nie jest normalne, żeby 800 zł na najmłodszego i 1300 na emeryturę. Czyli emeryt ma tylko trochę więcej niż jakiś 5-6-latek. To jest nienormalne. My żyjemy w nienormalnym kraju, w nienormalnym państwie. Zanim przejdę do sedna, to chciałbym, żebyście wysłuchali tego bełkotu, bo inaczej tego nie da się nazwać. Ale co jest najważniejsze? Herszt państwa będzie przemawiał, później będą oklaski. Podczas tych oklasków zobaczycie, ile to nas będzie kosztowało. No, wszystkich Polaków. A później herszt powie zdanie końcowe. I to zdanie końcowe jest kluczem do tego, jest kluczem, on to powiedział. On się przyznał do tego, jak to wygląda naprawdę. Posłuchajcie.
No, generalnie powiedziałem, kontynuujemy, ale kontynuujemy i rozwijamy. Otóż po pierwsze, od nowego roku 500+ to będzie ciągle nazwa, jak sądzę, pamiętana, ale suma będzie już inna. 800+. Dobrze, proszę Państwa, ja dziękuję tym, którzy tutaj moje imię wymieniają, to nie ja będę dawał, no.
Ale to przecież nie ja daję. No i on powiedział, bo to nie on daje, to nie on daje, to nie jest z jego pieniędzy. On sobie pomyślał pewnie tak. To wy będziecie zapierdalać, za przeproszeniem, na to i będziecie otrzymywać, to my. My. On to mówi jasno, to nie ja daję. To wy będziecie zapierdzielać.
To nie ja będę dawał, no.
Wy będziecie, bo to wasze, to wasze, wy musicie zarobić, żebyśmy my wam dali. Moi drodzy, to zdjęcie to taki mem tutaj gdzieś tam znalazłem, bardzo fajny, mam nadzieję, że autor się ucieszy, że go wykorzystałem, bo to dobitnie pokazuje, że oni nam coś dadzą, ale zabiorą nam 10 razy więcej. 10 razy więcej. Jak łatwo jest kupić Polaków. To jest niebywałe. Jak łatwo. Za paręset złotych. A wiecie, co wam powiem? Powiem wam tyle, że my już wkrótce będziemy mieli, albo już mamy lepszy socjal niż w Niemczech. <laughs> Naprawdę lepszy socjal niż w Niemczech, bo Kindergeld obecnie chyba w 2023 roku wynosi 250 euro. A ile 250 euro to jest dla Niemca, a ile 800 złotych to jest dla Polaka? Przecież razy 3 to będzie tyle, ile ludzie zarabiają w Polsce. No to teraz Polacy nic, tylko na 3 etaty pracować. No przecież ktoś na to musi zarobić. A ja mam lepszy pomysł, panie Kaczyński, panie Herszcie. Po co 800? Od razu 1000 dać. Albo 8000 w sumie, jedno zero więcej w te czy we w te. Przecież to nie pana pieniądze, przecież pan powiedział, że to pan nie daje, tylko my dajemy. Obywatele ciężko pracują, harują. A wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Najlepsze w tym wszystkim jest to, zobaczcie, bo ja się bardzo zastanawiam, jak bardzo będzie ten system naciągany, jak bardzo będzie dojony, jak my podołamy. Wyobraźcie sobie, że już dziś kilkaset tysięcy albo i więcej pobiera to obcokrajowców bez żadnych weryfikacji, bez żadnych. U nich tam na przykład emeryturka wynosi 300 zł, ktoś przyjedzie tutaj, zarejestruje się, weźmie 800 na jedną osobę, wróci do siebie, czyli będzie miał więcej niż emerytura. Mało tego, wynagrodzenie tam jest niższe. Wyobraźcie sobie, że ktoś tutaj może mieć 800 zł, czyli więcej niż tam by zarobił przez cały miesiąc. Ilu teraz obywateli Ukrainy pobiera 500+? Ile? Zobaczcie sobie. I to jest naprawdę, to się naprawdę dzieje. Jesteśmy na stronie ZUS-u, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, 500+ dla obywateli Ukrainy. Wtedy to było 500+, teraz to już będzie 800+. Obywatelom Ukrainy, którzy wyjechali legalnie z Ukrainy do Polski po 23 lutym 2022 roku w związku z działaniami militarnymi i chcą pozostać w Polsce, ZUS przyznaje i wypłaca świadczenia wychowawcze z programu Rodzina 500+, tak zwane 500+, teraz już będzie 800+. Specjalny wniosek o 800+ w języku ukraińskim można składać elektronicznie przez platformę usług elektronicznych. I kto może złożyć ten wniosek? Jeżeli jesteś obywatelem Ukrainy, Twój pobyt w Polsce jest legalny, masz tam pod opieką najmłodsze, jeszcze musisz mieć obywatelstwo tutaj jest. O Boże, szok, naprawdę szok. Co musisz zrobić, aby otrzymać 500+? Aby złożyć wniosek do ZUS, potrzebujesz polskich numerów identyfikacyjnych, czyli PESEL, mają to adresu e-mail, polskiego numeru telefonu oraz rachunku bankowego. Moi drodzy, maila mieć wystarczy, polską kartę SIM sobie wykupić i otworzyć konto w banku, no żeby te pieniążki oczywiście pływały. Ostatnio pani z ZUS-u powiedziała, że nikt tych emerytur, nikt tego nie weryfikuje. Dosłownie nikt. Nikt tego nie weryfikuje. Więc jak oni usłyszą, że u nas jest 800, to tutaj się zjadą miliony, miliony. Ja nie wiem, jak my podołamy. To teraz Polacy nie tylko będą pracować na socjal tutaj polski, czyli na rozdawnictwo, ale teraz będą też dymać za przeproszeniem od rana do wieczora, harować na 50 etatach, żeby jeszcze utrzymać obywateli Ukrainy mieszkających na Ukrainie, nie w Polsce nawet, bo tego nikt nie jest w stanie weryfikować. Tego nikt nie jest w stanie zweryfikować. A według mnie, bo tutaj jak to możliwe, że ktoś sobie jeździ raz tu, raz tu na wakacje? Nie. Jeśli w ogóle status uchodźcy przecież nie daje wszystkich przywilejów, ale tutaj daje. I teraz tak, jeśli ktoś wyjedzie z Polski raz, to traci wszelkie statusy na 10 lat minimum i tyle w temacie. Bo albo ktoś ucieka przed działaniami militarnymi, albo ktoś sobie jeździ na wakacje, bo tak być nie może. To nas będzie kosztowało miliardy. Miliardy, to nas doprowadzi do ruiny finansowej, naprawdę. Bo o ile nasi obywatele to wiadomo, że tutaj mieszkają, no to inni to nie mamy możliwości weryfikacji. My tego nie weryfikujemy, więc teraz każdy może sobie przyjechać, wziąć sobie 800 plus i jechać. Trzy osoby to ma 2400, to tamto jest milionerem. Nikt tego nie zweryfikuje, więc służby wszystkie powinny to weryfikować, bo to będzie koszmar, to będzie naprawdę, to będzie ciężko. Oj, to będą bardzo, ale to bardzo ciężkie czasy, bo takich rozdawnictw to nawet za granicą nie ma, czy to w Niemczech, czy w Holandii, w Austrii, we Francji, w Belgii, w Anglii, czyli w Wielkiej Brytanii, w żadnym innym państwie nie ma czegoś takiego. A ja wam przeczytam, co znaczy szabrowiec, czyli szaber. Szaber to proceder, jak podaje Wikipedia, przestępczy polegający na grabieży mienia pozostającego bez opieki w wyniku klęsk żywiołowych, przewrotów społecznych lub konfliktów zbrojnych. Zjawisko znane od czasów starożytnych. Pochodzenie słowa w mowie przestępców z języka jidysz. No to już nie będę tłumaczył, nie? Swój do swego ciągnie. Swój do swego ciągnie. Szabrownictwo, biały dzień, rozdawnictwo. Najgorsza patologia to to, żeby drukować pieniądze, bo oni nie mają pieniędzy. Oni nie mają swoich pieniędzy. Oni nie mają ani grosza. Ani grosza. Oni nie mają Nie mówię nawet złotóweczki, oni nie mają ani grosza. Wszystko to, co mają, wszystko to, co będą rozdawać, wszystko pochodzi z podatków. Naprawdę. Ludzie sobie nie zdają sprawy. Ale co oni mają sobie zdawać sprawę? Przecież jeśli ktoś ma teraz 500+, a ma pstro w głowie, to jak usłyszy, że dostanie 800+, to oczywiście, że pójdzie zagłosuje. Bo powie, kurczę, 300 zł więcej. Sobie sprawy nie zdajecie, ludzie, że mogłoby wam się żyć dużo lepiej, bo oni wam to zabiorą w czymś innym. Wy zapłacicie drożej za wszystko. Drożej za wszystko. Emerytura 1300, 1400, a 800 zł na osobę, która nie przepracowała, która nawet nic nie wniosła jeszcze, kurczę, do życia narodowego. Jeszcze nic. To jest niesamowite. Ile Niemiec ma emeryturę, a ile jest ten Kindergeld, przepraszam. Ile? Ile w Polsce? Kurczę, to jest obłęd. To państwo nie jest normalne. To już można stwierdzić. To państwo nie jest normalne, bo tym państwem rządzą nienormalni, bo inaczej tego nazwać się nie da. Jak można tak robić? Jak można dopuścić do czegoś takiego, żeby zarobki były obłędnie śmieszne, żeby płacić największe podatki, dosłownie od wszystkiego, podatek od podatku. I przed wyborami, <laughs> zobaczcie, przed wyborami darmowe to, darmowe to, fajnie, że dla najstarszych darmowe leki. To oczywiście fajnie, bo zawsze mówiłem, że muszą płacić, ale wydajcie wszystkim coś dobrego, każdemu. Tym, którzy zarabiają na to PKB, bo gdyby nie oni, to byście tego nie mieli. Więc pomóżcie przedsiębiorcom, pomóżcie ludziom, którzy na przykład nie mają potomstwa, którzy żyją sami albo którzy żyją w małżeństwie, na przykład rodzinka dwuosobowa. Są takie przypadki. A nie rozdawajcie na lewo i prawo ze względów na wybory. Oni to dali tylko i wyłącznie ze względu na wybory. Tylko po to, żeby wygrać te wybory. Mało tego, tylko po to, żeby wygrać te wybory miażdżącą przewagą, żeby mieć większość w Sejmie i żeby znów dymać Polaków na lewo i prawo każdego dnia. Każdego dnia. Więc Polacy drodzy, bądźcie mądrzy i nie głosujcie na nich, bo oni was wyciupciają w biały dzień. Po wyborach wyciupciają, będziecie tak bulić, tak pracować, że jeszcze zatęsknicie za tymi czasami teraz, jak mieliście 500. Bo z 500 na 800, no to trzeba mieć coś pod kopułą, bo przecież to normalnie to żadne państwo by tego nie wyrobiło, nie dałoby rady. Padłoby, po prostu padłoby, zbankrutowało, ale oni podobno drukują pieniądze. No to skoro oni drukują, jest dodruk, pieniądze bez pokrycia, inflacja sięga zenitu, ceny ani nie drgną w dół, tylko są coraz wyższe, a naiwni Polacy jeszcze myślą, że one drgną w dół. Takiego wała jak Polska stała chyba, stała, bo nawet nie cała, bo stała, ale już nie stoi, już się chwieje, zaraz się zawali, wywróci się do góry nogami i będą zgliszcza i nie będzie co z tego zbierać. Przed wyborami taka papka, no nie da się tego komentować. Moi drodzy, pozdrawiam was bardzo serdecznie, napiszcie, co o tym sądzicie.
Bo krew się wzburza w organizmie, kiedy widzi się coś takiego, że oni naprawdę mają ludzi za wariatów, oni naprawdę myślą, że jak rzucą okruchy ze stołu, okruchy, Polakom mogłoby się żyć dużo lepiej, a z drugiej strony skąd oni mają tyle kasy, kurczę, nie? Oni tyle nakradli przez te wszystkie lata z tych podatków, z tych opłat, że oni mają tyle kasy, że stać ich. A wiecie dlaczego? Bo później sobie dodrukują, jak już im braknie, albo sobie zabiorą jeszcze więcej. Jeszcze więcej, bo im zależy tylko na wygranej w wyborach, tylko na tym. To są karierowicze. Karierowicze, ich nie obchodzi nasz los, mój, wasz, absolutnie nie. To są rozdawacze, szabrownicy i nic dobrego nie można o nich powiedzieć, bo ten kraj doprowadzą do ruiny. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, pa pa.